Dobra, ja. Kurda mać. Ale zrobiłem lipę. Ale żem... Kurda mać. A było tak kurna dobrze. Widzicie, to trzeba... Dobra, trzeba tak nisko jechać. Będzie... Wtedy łatwiej będzie przycelować. Wam powiem. Kurna mać. Ja pierdzielę, jak turbulencje ty. Aha, zniszcz, dobra. Teraz no zajebiście. Kurczę, a to będzie taka misja, że ja będę musiał korzystać z tego samolotu? To jest kurczę bardzo ciekawe. Bo ja naprawdę nie kojarzę, wam powiem. Kurde, nie trafiłem. Dobra, misja niezaliczona już. Zapewne. A może? Może będzie brąz, kurna. Dobra, trzeba teraz dobrze wymierzyć. Dobra, jest, udało się. Dobra, jest. Dobra, mam nadzieję, że będzie brąz, kurna. Wyląduj na pasie startowym. Dobra, no wyląduję. Zatrzymaj się w strefie. Dobra. Dobra, jest zaliczone. Yeah, brązik. Brązik, kurna. Brązik najlepszy. O kurna, tego nie lubiłem. O cholera, no. To będzie najgorsze. To pętla, kurna mać. To będzie kurna najgorsze. Przytrzymaj W, żeby utrzymać wysokość. O ja no nie. Kurwa. No nie gadaj, że ja muszę dwa bączki porobić. Ty, no nie wierzę. Porąbana gra, kurna. O.
Dobra jest, kurde. Co, złoto dostałem tej? Zajebisty jestem. Dobra, co my mamy? Beczka. Dobra, a jak to się robi? Uff, kurde, no dobra. A jak ja mam to obrócić na... no. Dobra, nie wyszło. Dobra. Aha, Aha, to mam od razu przelecieć przez to, nie? Kurw, ja pierdzielę. Jak ten samolot jest porąbany. Uff. Nie. Dobra, to trzeba W trzymać, utrzymać i potem się przewrócić. Znaczy, przewrócić. Dobra, spróbujmy. W lewo? O kurde, D. Ja pierdzielę. Dobra, weź, otwórz to. Otrzymaj licencję? Dobra, ale ja nie chcę licencji. Ja pierdzielę, no. Kurna mać. Gówniany. Gówniany gówno. Kurna, no. Ludzie, bo się zaraz pogniewamy w tej grze. Ja pierdzielę, serio. O kurde, CJ, nie męcz się. Jesteś kurna zajebistym tym biegaczem olimpijskim, kurna. Zajebiście. Dobra. Jeszcze raz. O ja, no. Dobra, próbujemy. Przytrzymaj D, może D, kurna, będzie. No co, zrobiłem, kurna. Dał mnie głupi. Wam powiem, że to się kurna steruje tym. Naprawdę do dupy, nie? Kurczę, żeby ten brąz chociaż był, nie?
Kurde, ja pierdzielę. To się robi do dupy, no. Mogę się jakoś obrócić. O, mogę tu na tym. O, tu będzie dobrze. Dobra. Tu będzie zajebiście, dobra. Kurw, no dziwko. Do góry. Ja pierdzielę, co za kurde szmata głupia. Dobra. Dobra, dobra. Uspokój lot. Dobra. Wyrównaj, wyrównaj. W lewo. Dobra. I kurde. No nie, no kurczę, no nie wierzę. W lewo. Dobra jest, kurde, brąz. O, to jest ostatnie chyba. Dobra, lądowanie. A czemu on w gaciach, kurna, jest? Dobra, no. Ale widoki zajebiste, ja pierdzielę. D, aby się obracać, okej. O. O kurde, nie wypał. O cholera. Dobra, no powinni zaliczyć, no. No powinni mi zaliczyć. Co? D? S, kurno. O, coś leci. Tylko mnie nie pierdyknij, no. Dobra, dolecę? Kurczę, muszę idealnie w środek wylądować. O. Pięknie. O! No, zajebiście. Dobra, jest, udało się. Pilotaż. Kurde. Dobry jestem, kurna, najlepszy. Dobra, wykonałem tą gównianą misję. Dobra, zapiszmy grę. To zajebiście, jestem uradowany, nie? Serio. Uradowany jestem, nie?